Mój ukochany syn. W tym czasie niepewności i niepokoju zwracam się do was w modlitwie, uznając wasze zaufanie i wiarę we mnie, jak wyrażono we fragmencie, który mówi: błogosławiony człowiek, który ufa Panu i który w nim pokłada ufność. Jeremiasz siedemnaście, siedem. Jesteście jak drzewo zasadzone nad wodami, które zapuszcza swoje korzenie w kierunku strumienia i nie boi się, gdy nadejdzie upał, bo jego liście pozostają zielone, nie ulega utrapieniu w roku suszy i nigdy nie przestaje przynosić owoców. Synu, wiem, że te dni są pełne wyzwań i niepewności. Świat wokół ciebie wydaje się być w ciągłym zamieszaniu i jest to zrozumiałe, jeśli czujesz się zagubiony i przytłoczony. Ale pamiętaj, drogi synu, że jestem z tobą na każdym kroku. Moja obecność jest twoją siłą, a moja łaska jest twoją wystarczalnością. Zapraszam was do przyłączenia się do mnie w modlitwie, gdyż to właśnie w chwilach poszukiwania i komunii znajdujemy pocieszenie i przewodnictwo. Niech z wiarą podnosicie swój głos, wiedząc, że jestem Bogiem i że zawsze jestem gotowy wysłuchać waszych próśb i odpowiedzieć na nie. Niech wasza nadzieja będzie mocno zakotwiczona we mnie, bo to ja spełnię wszystkie swoje obietnice. Synu, rozumiem twoje potrzeby i pragnienia twojego serca. Nie bój się, bo ja jestem z tobą, nie zniechęcajcie się, bo jestem waszym Bogiem. Umocnię cię, pomogę ci i podeprę cię moją zwycięską prawicą. Zaufaj mi pośród udręk, bo jestem twoją ucieczką i twoją siłą, najpewniejszą pomocą w chwilach utrapienia. Proszę cię, mój ukochany synu, abyś nadal mi ufał, nawet wtedy, gdy wszystko wokół ciebie wydaje się rozpadać. Pamiętajcie o moich obietnicach ochrony i zaopatrzenia, bo nigdy was nie opuszczę ani nie opuszczę. Niech wasza wiara będzie niezachwiana, wiedząc, że jestem wierny i dotrzymam wszystkiego, co obiecałem. W chwilach największej udręki wołajcie do mnie, a ja was wysłucham. Wylej przede mną swoje zmartwienia i lęki, bo jestem Twoim kochającym i współczującym Bogiem, gotowym otrzeć Twoje łzy i przynieść pocieszenie Twojemu sercu. Niech Twoje zaufanie do mnie będzie jak kotwica dla Twojej duszy, pewna i bezpieczna. Niech wasza nadzieja będzie mocno zakorzeniona w mojej wierności i wiecznej miłości. I że nawet pośród burz życia wiecie, że jestem waszym suwerennym Bogiem, zdolnym przynieść pokój i odnowienie każdej dziedziny waszego życia.
Błogosławię Cię, mój synu, moim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech moja obecność będzie waszym stałym towarzyszem, prowadzącym i podtrzymującym w każdym czasie. Zaufaj mi, bo jestem Twoim Bogiem, a we mnie znajdziesz siłę, pocieszenie i nadzieję na stawienie czoła każdemu nowemu dniu. Niech słowa, które wypłynęły z moich ust, przenikną głęboko do Twojego serca, przynosząc pociechę i zachętę. Chcę, żebyś wiedział, że jestem zawsze przy Tobie, nawet w najciemniejszych momentach Twojej podróży. Pośród niepewności i zamieszania, które przenika świat, pamiętaj, że Twoje przeznaczenie jest w moich rękach. Jestem Panem czasu i przestrzeni, alfa i omega, początku i końca. Nic nie wymknie się mojej suwerennej kontroli i żadne wyzwanie nie będzie dla mnie zbyt wielkie. Dlatego nie daj się pokonać strachowi i niepokojowi. Zaufaj mi całym sercem i nie polegaj na własnym ograniczonym zrozumieniu. Wyznawaj mnie na wszystkich swoich drogach, a ja będę kierował Twoimi krokami. Kiedy rozejrzysz się wokół i wszystko wydaje się ciemne, pamiętaj o moich obietnicach nadziei i obfitego życia. Gdzie bowiem wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. To ja zamieniam lamenty w tańce i smutki w radość. Wiem, że wyzwania teraźniejszości mogą wydawać się przytłaczające, ale jestem z Tobą, aby Cię wzmocnić i wesprzeć. Nie bój się, bo ja jestem z Tobą, nie lękajcie się, bo jestem waszym Bogiem. Wzmocnię Cię i pomogę Ci, podtrzymam Cię moją zwycięską prawicą. Dlatego powstań z wiarą i odwagą, mój synu. Chociaż wokół Ciebie szaleją burze życia, jestem Twoją solidną skałą, Twoim bezpiecznym schronieniem. Zaufaj mi i nie bój się, bo jestem z Tobą, gdziekolwiek pójdziesz. W chwilach bólu i utrapienia wołaj do mnie, a ja Cię wysłucham. Jestem Bogiem, który leczy rany duszy i odnawia złamane serca. Zaufaj mi, a będę Cię wspierać, czekaj na mnie, a odnowię Twoje siły. Dlatego, mój synu, niech mój pokój, który przewyższa wszelki umysł, napełni Twoje serce i Twój umysł. Odpocznij we mnie, bo jestem Twoim Bogiem, a we mnie znajdziesz schronienie i ukojenie dla swojej udręczonej duszy. Niech ta modlitwa będzie dla Was przypomnieniem o mojej bezwarunkowej miłości i wiecznej wierności.
Niech zainspiruje Cię do pełniejszego zaufania mi i wyczekiwania cudów, których jeszcze nie dokonałem w Twoim życiu. Błogosławię Cię, moje dziecko, całą pełnią moich łask i przemieniającą mocą mojej miłości. Niech wasza wiara zostanie odnowiona, wasza nadzieja wzmocniona, a wasze serce przepełnione wdzięcznością za moją nieskończoną dobroć. Czasy, przez które przechodzicie, mogą wydawać się niepokojące i burzliwe, ale wzywam was, abyście wznieśli głos w modlitwie, łącząc się ze mną w głębi duszy. Bo to w intymnej komunii i całkowitym poddaniu znajdziesz przewodnictwo i pokój, którego tak bardzo szukasz. Uznajcie swoją zależność od mojej miłości i mojej łaski, bo to ja kieruję waszymi krokami i podtrzymuję waszą drogę. Wiem, że w obliczu złożoności i turbulencji życia pragniesz odpowiedzi i wskazówek. Nie bój się, mój synu, bo jestem przy tobie na każdym kroku. Zaufaj mi całym sercem i nie polegaj na własnym ograniczonym zrozumieniu. W chwilach niepewności zwracajcie się do mnie w modlitwie, prosząc o moją mądrość i rozeznanie, aby stawić czoła wyzwaniom, które przed wami stoją. W chwilach udręki i rozpaczy wołaj do mnie, a ja cię wysłucham. Jestem tym, który leczy twoje rany i ociera twoje łzy. Daję wam mój pokój, który przewyższa wszelki rozum, abyście mogli znaleźć ukojenie i pocieszenie pośród przeciwności losu. Niech twoja wiara będzie jak solidna kotwica utrzymująca cię przez wzburzone wody istnienia. Niech wasza nadzieja będzie mocno zakotwiczona w pewności mojej wiecznej miłości, która nigdy nie zawodzi. W chwilach zniechęcenia pamiętaj, że to ja cię wspieram i wzmacniam, dzięki czemu możesz stawić czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i pewnością siebie. Niech ta modlitwa was wzmocni i pocieszy, przypominając o mojej bezwarunkowej miłości i stałej obecności w waszym życiu. Niech poczujesz moje serdeczne objęcie, które cię obejmuje w każdych okolicznościach i da ci pewność, że nigdy nie będziesz sam. Zaufaj mi, mój umiłowany synu, bo jestem twoim Bogiem, a we mnie znajdziesz pokój, którego tak pragniesz. Niech te słowa dotrą do głębi twojej istoty, przynosząc ukojenie i nadzieję twojej zmęczonej duszy. W chwilach niepewności i zawirowań ważne jest, abyście pamiętali o mojej wierności i mojej wiecznej miłości do was. Rozmyślając nad fragmentem Jeremiasza siedemnaście i siedem dziesiątych, który głosi błogosławieństwo tych, którzy ufają Panu, zachęcam Cię do refleksji nad głębokim znaczeniem tych słów. Błogosławiony jest bowiem ten, kto we mnie pokłada ufność, bo we mnie znajdziecie prawdziwe źródło nadziei i bezpieczeństwa.
W obliczu niepewności, która przenika otaczający cię świat, nie pozwól, aby wstrząsnął tobą strach i niepokój. Zamiast tego powstańcie z wiarą i ufnością, wiedząc, że ja jestem z wami przez cały czas. Jestem twoim wiernym przewodnikiem, twoim bezpiecznym schronieniem, tym, który podtrzymuje wszystko mocą mojej ręki. Kiedy czujesz się zagubiony lub zdezorientowany, nie wahaj się zwrócić do mnie w modlitwie. Bo w komunii ze mną znajdziesz przewodnictwo i siłę, których potrzebujesz, aby stawić czoła wyzwaniom życia. Nie polegajcie na własnym zrozumieniu, ale uznajcie we wszystkim moją suwerenność i mądrość. Pamiętajcie o obietnicach mojego słowa, które są dla was mocnym fundamentem pośród burz życia. Obiecuję być z tobą przez cały czas, nigdy cię nie opuszczę ani nie pozostawię bez środków do życia. Zaufaj mojemu zaopatrzeniu i nieustannej opiece nad tobą, bo jestem twoim kochającym Ojcem, który zna wszystkie twoje potrzeby. Kiedy przeżywacie chwile trudności i udręki, wzywajcie mnie, a ja was wysłucham. Obdarzam cię moją uzdrawiającą miłością, przywracając ci siły i odnawiając twoją nadzieję. Nie bój się, bo ja jestem z tobą, nie zniechęcaj się, bo jestem twoim potężnym Bogiem, który walczy za ciebie i strzeże cię wieczną miłością. Niech ta modlitwa będzie balsamem dla waszej duszy, przynosząc ukojenie i odnowienie waszemu duchowi. Spraw, abyś czuł moją nieustanną obecność przy sobie, która zawsze cię prowadzi i wspiera. Zaufaj mi, mój ukochany synu, bo we mnie znajdziesz prawdziwy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Kiedy na ciebie patrzę, widzę głębię twojego serca, pragnącego znaleźć bezpieczeństwo pośród burzy, która szaleje w otaczającym cię świecie. Jesteście jak drzewo zasadzone nad wodami żywymi, którego korzenie sięgają głęboko, szukając wsparcia, które można znaleźć tylko we mnie, waszym kochającym i wiernym Bogu. W tym czasie niepewności i ucisku zachęcam was do otwarcia przede mną serca w modlitwie. Pozwól mi wejść w najintymniejsze zakamarki twojej duszy, gdzie często kryje się ból i udręka. Tam bowiem pragnę przynieść moje uzdrowienie, pocieszenie i pokój, które przewyższają wszelkie ludzkie zrozumienie. Rozważając moje słowo, pozwól, aby obietnica z Jeremiasza siedemnaście, siedem stała się solidnym fundamentem twojej wiary. Błogosławiony, kto mi ufa, bo w nim znajdzie siłę, by stawić czoła każdemu wyzwaniu, jakie stawia przed nim życie. Zaufaj mi, mój synu, a poprowadzę cię do spokojnych wód, gdzie twoja dusza znajdzie odpoczynek. Widzę twoją walkę, twoje lęki i wątpliwości. Ale chcę, żebyście wiedzieli, że jestem z wami pośród chaosu, trzymając was za rękę z czułością i miłością.
Nie bój się nieznanego, bo jestem tym, który zna koniec od początku. Zaufaj mi, a poprowadzę cię przez ciemność do światła. Kiedy poczujesz się przytłoczony ciężarem życia, pamiętaj, że to ja wspieram cię moją wieczną miłością. Jestem twoją tarczą ochronną, twoją niewzruszoną fortecą, której możesz w pełni zaufać. Nie pozwól, aby zdominowała cię rozpacz, bo jestem z tobą na każdym kroku. W chwilach samotności i rozpaczy wołaj do mnie, a ja cię wysłucham. Wylewajcie przede mną swoje troski i pragnienia, gdyż zawsze jestem gotowy wysłuchać i odpowiedzieć na wasze prośby. Pozwól mi otoczyć cię ramionami miłości, przynosząc pociechę i nadzieję twojemu zmartwionemu sercu. Mój drogi synu, kiedy zwracam się do ciebie tymi słowami, czuję bicie twojego serca, pragnącego znaleźć kotwicę pośród burzy, która szaleje nad światem. Widzę cię jako majestatyczne drzewo, którego korzenie sięgają głęboko w żyzną ziemię mojej obecności, szukając pożywienia i bezpieczeństwa. W obliczu niepewności i prób, które was otaczają, zachęcam was, abyście przerzucili na mnie wszystkie swoje niepokoje, gdyż ja troszczę się o was z miłością i troską. W chwilach zawirowań wznieście swoje wołanie wysoko, gdyż jestem gotowy was wysłuchać i poprowadzić moją mocną i kochającą ręką. Rozważając obietnicę zawartą w Księdze Jeremiasza siedemnaście, siedem, że błogosławiony jest ten, kto ufa Panu, niech ta prawda zakorzeni się w najgłębszej części Twojej istoty. Twoje zaufanie do mnie podtrzyma Cię jak mocne drzewo, odporne na żywioły i karmione żywymi wodami mojej łaski. Pozwól mi, mój ukochany synu, być Twoją niewzruszoną skałą pośród burz życia. Zaufaj mi, nawet gdy wichura wieje gwałtownie, a fale grożą zanurzeniem. Bo jestem Twoją bezpieczną przystanią, Twoim schronieniem w trudnych chwilach. Nie bój się niepewności jutra, bo znam już Twoją przyszłość i mam dla Ciebie plany dobre, a nie złe. Oddaj się całkowicie pod moją opiekę, mając pewność, że czuwam nad Tobą z wieczną miłością i nieskończoną mocą. W chwilach samotności i zniechęcenia pamiętaj, że zawsze jestem przy Tobie, trzymając Cię za rękę z czułością i miłością. Nie daj się zdominować strachowi, bo jestem Twoim nieustannym wsparciem, gotowym Cię wspierać w każdej chwili. Kiedy czujesz się słaby i zniechęcony, wzywaj mnie, a wzmocnię Cię moją orzeźwiającą obecnością.
Wylej przede mną swoje troski i lęki, bo jestem gotowy Cię wysłuchać i uspokoić Twoje zmartwione serce. Niech ta modlitwa będzie dla Was balsamem nadziei i pocieszenia, przypominając o mojej bezwarunkowej miłości i wiecznej wierności. Obyście odnaleźli we mnie pokój przewyższający wszelkie zrozumienie, umacniający Was do stawiania czoła wyzwaniom życia z niezachwianą odwagą i wiarą. Moje ukochane dziecko, w tym czasie niepewności i wyzwań pochylam się ku Tobie z sercem przepełnionym miłością i łaską. Jako Twój Ojciec Niebieski widzę Twoją udrękę, znam Twoje zmartwienia i jestem obecny w każdej chwili Twojego życia. Na kartach mojego słowa Jeremiasz odważnie głosił błogosławieństwo tych, którzy mi ufają, i dlatego mówię Ci dzisiaj, moje umiłowane dziecko, błogosławiona jesteś, gdy mi ufasz, gdy Twoja wiara jest mocno zakorzeniona w mojej niezachwianej wierności. W tym czasie zawirowań i niepewności zachęcam Was, abyście w pełni mi zaufali. Jestem Twoją bezpieczną przystanią, Twoją niewzruszoną fortecą. We mnie znajdziesz wskazówki na każdym kroku, pocieszenie w każdym nieszczęściu i siłę, aby stawić czoła wyzwaniom, które przed Tobą stoją. Widzę Twoje serce, mój synu, i wiem, z jakimi zmaganiami się zmagasz. Nie jesteś sam w tej podróży. Jestem z Tobą w każdej chwili, trzymając Cię za rękę z czułością i nieskończoną miłością. Zaufaj mi, a ja podtrzymam Cię moją potężną prawicą. Niech moje obietnice będą kotwicą waszej duszy, światłem pośród ciemności. Obiecuję Cię chronić, prowadzić i zaspokajać wszystkie Twoje potrzeby według bogactwa mojej chwały w Chrystusie Jezusie. Nie bój się, mój synu, bo jestem z Tobą przez cały czas. W najciemniejszych godzinach jestem światłem, które Cię oświetla. W Twoich słabościach jestem Twoją siłą. W Twoich łzach jestem pocieszycielem, który ociera każdy z nich. Jestem Twoim Bogiem i nigdy Cię nie opuszczę. Niech ta modlitwa będzie dla Ciebie źródłem nadziei i ufności, mój umiłowany synu. Niech poczujesz moją miłość, która Cię otacza, moją łaskę, która Cię podtrzymuje i moją obecność, która prowadzi Cię na każdym kroku. Synu, potrzebujesz mojej miłości i łaski, aby przetrwać trudne dni, które przed Tobą stoją. Dlatego wylej przede mną swoje serce, bo jestem gotowy Cię wysłuchać i wzmocnić. Proszę Cię, synu, abyś zachował we mnie niezachwianą wiarę.
Pamiętajcie o moich obietnicach ochrony i zaopatrzenia, bo nigdy was nie opuszczę. Zaufaj mojej niewzruszonej miłości, która jest w stanie przezwyciężyć każdą burzę. Dziś także wołam o Bożą interwencję w życiu tych, którzy cierpią emocjonalnie. Niech moja obecność otoczy was, przynosząc uzdrowienie w waszych bólach, pocieszenie dla waszych udręczonych serc i pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pośród udręk nigdy nie zapominaj, że jesteś przeze mnie kochany ponad miarę. Zachowajcie żywą nadzieję w swoim sercu, bo ja jestem z wami przez cały czas. Zaufajcie mojej wierności i możliwości przekształcenia każdej sytuacji dla dobra tych, którzy mnie kochają. Niech wasza wiara nie ustanie w obliczu udręk tego świata, bo we mnie znajdujecie siłę potrzebną do stawienia czoła wszelkim przeciwnościom. Nawet gdy wydaje się, że otacza cię ciemność, wiedz, że moje światło świeci jasno, oświetlając ścieżkę przed tobą. Nie bój się nieznanego, ponieważ jestem z tobą na każdym kroku. Zaufaj mi całkowicie, bo w moich rękach trzymam twój los. Pamiętajcie, że wasza ufność we mnie nie pójdzie na marne, bo ci, którzy ufają Panu, będą jak drzewa zasadzone nad wodami, które zapuszczają korzenie ku strumieniowi i nie boją się, gdy nadejdzie upał, bo ich liście pozostają zielone, nie zamartwiają się w roku suszy i nie przestają wydawać owocu. Niech wasza wiara będzie jak solidna kotwica wśród burz życia i niech moja miłość otuli was płaszczem ochrony i pocieszenia. Niech w każdym wyzwaniu znajdziecie okazję do wzmocnienia swego zaufania do mnie, bo we mnie jest nadzieja i życie w obfitości. Niech tak będzie teraz i na wieki. Z nieskończoną miłością. Wasz Bóg i Zbawiciel.